Elo, z tej strony Krzysztof, nagrywam dzisiaj z Clash Royale odcinek. Gramy sobie battle dzisiaj. Tutaj mi ktoś znowu nie ma Clans. To będzie dopiero w jutrzejszym odcinku. Będzie wtedy właśnie nagram odcinek jutro. Tutaj sobie poczekam jeszcze. Mam tu widać 1088 pucharków. Właśnie, żeby ich nie stracić. No, mam takie karty. Najlepszy sposób mam teraz na to. Są tutaj ci, którzy mają czwartą arenę. No. Ja mam. Mój kolega tutaj też ma, tylko że którzy właśnie mają karty, których ja nie mam. I się wtedy właśnie tu można nacisnąć i skopiować się. Ale się nie skopiuje właśnie dopóki nie będzie się miało danych kart. I widać, że brakuje mi tylko Pekki, Lava Hound, czyli legendę, i drugiej legendy Minery. Okej, no, nie tyle gadania, bo to zajmuje dużo czasu. Jeszcze tu więcej gadam niż robię. Tu właśnie dobrze. Będę teraz sobie gramy i oczywiście 3, 2, 1. Jeżeli mi to nie wyjdzie, to mu dam. Piszcie w komentarzach w ogóle, jak wygrać zap przygotowany, jakby armię szkielet puścił. Zap. Dobra, Prince wiele nie zrobi. Ale proszę, proszę, piszcie w komentarzach właśnie, jakby tu dobić lepiej piątą arenę. Łatwo i szybko, bo naprawdę pod tym komentarzem zaznaczę serduszko, że za poradę dobrą. Na razie mu już tu wieżę trochę podrąbałem. Dobra, Witch. I jakby puścił coś złego, to też trzeba się pilnować zapem. O, na przykład on nie jest fajny. Ale zap zatrzymuje, więc polecam go. O nie.
Trzeba czekać na następnego witcha. I teraz, żeby on mi nie puścił armii szkieletów. Modlić się, by mi armii szkieletów nie puścił. Chyba nie ma raczej. Bo armia szkieletów łatwi mocno. Prince na armię szkieletów nie jest najlepszy. Nie załatwi armii szkieletów, mówię. Nie polecam puszczać Prince'a, kiedy leci armia szkieletów. Kurczę, zostało mu tyle HP, no to szkoda by było to sobie zmarnować jednak. O, mam Witcha, więc załaduję, niech się załaduje. Oj, próbuję coś zrobić. Mógłbym je zastrzelić, by mi troszkę O, dobrze. Dobrze jest na razie. Zostawcie łapkę w górę, bo ja tu się zawsze staram wygrać dla was. Staram się zawsze dla was wygrać. Tutaj też, żeby... Znaczy to jak ma ktoś czwartą arenę, to niech mi napisze w komentarzach albo wyższą od czwartej. Dobra, i tu chyba wygramy. Wygramy. No. Możemy mu też to. Oj, stąd. Ciekawe, czy mi teraz doda te pucharki, czy... No, mam. O, open. Ciekawe, czy będzie PK. Nie, no nie będzie. Jest! PK jednak. To dobrze. Naprawdę dobrze. Składa się dobrze, naprawdę. PK. Oj, tu na przykład jest mój najlepszy przyjaciel, to jest Legendary King. No i mogę teraz sobie od niego właśnie... O, załóż... Do pierwszego tam. Dajmy na to, żebym też miał swój. O, i to są karty, które właśnie ma mój kolega. I teraz może być daj battle. Może więcej pucharków przynajmniej, albo mniej, nie wiem. Opłaca się grać battle też, ale czasami. Trzeba być przygotowany. Reza, grałem kiedyś z nią. Pamiętam ją. Podstępna była z tego co pamiętam. Właśnie puszcza mi tu zawsze i on jest dobry na armię szkieletów, ale no właśnie, ma armię szkieletów, sama ma armię szkieletów ta Reza. Nie, ale nie ma klanu za to. Kiedyś pisałem, dlatego prosiłem was o to, żebyście mi zostawili jakiś klan, powiedzieli, bo grałem wtedy na komputerze, a na komputerze to ja mam jeszcze słabe rzeczy. O, jako przynęta, stobla. Właśnie nie wyszło. Czekaj. Na razie to czekać muszę, aż oni sobie pójdą.
Znowu to robi. Dobra, beczka goblinów. Teraz bym poczekał na Pekę, bo Peka jest silny. Na armię szkieletów nie, ale... Oki, Peka. Nie wiem, dlaczego Peka mówi I can fly. To jest dziwne, naprawdę. Możecie napisać w komentarzach swoje propozycje. Ale silny jest, naprawdę. Peka. O. Oj, jednak nie dojdzie sobie. Nie może dojść, bo cały czas mi przeszkadzają głupie szkielety małe. Rozwalił wieżę, jest! Mam szczęście, mamy szczęście. To dobrze. Tu się zawsze staram wygrać dla was. Robię tu odcinki jeszcze. No i nikt nie chce subskrybować i smutny jestem. Dlatego więc proszę o zasubskrybowanie mojego kanału. Bo tam jest taki czerwony guzik. Zaraz, zaraz, czerwony? No to coś się popsuł tutaj, bo powinien być on szary. Szary on powinien być. Więc dziwny ten guzik naprawdę, ale... Dobra, dobrze, nie oszukujmy się. Po naciśnięciu tego guziku będzie on szary. Teraz by Pekę może i armię szkieletów na przynętę. Ten I can fly, jego głupota. Dobra, nic nie zrobię już chyba. Raczej nie zdąży. Może tym dam jeszcze coś. Raczej nie. Może? Jest! Wygraliśmy. Możemy się z niego pośmiać. No i tak to dwa battle wygraliśmy. Czyli znaczy, że jesteśmy już coraz lepsi. No, mamy Pekę. Najlepsze to mamy Pekę. Jest na 6. levelu już. A jeżeli widzicie, ulepszam. Czyli nieźle. Ja naciskam sobie głupoty. Ulepszam, dlatego czasami... O nie ulepszę teraz. Ale ulepszam, bo zbieram level tutaj. To 8, żeby się wymieniać kartami. Ktoś gra w Clash Royale, to niech dojdzie do mojego klanu, ja go przyjmę. Bez problemu, nie ma problemu, tylko się już ze swoim kolegą umówić, że przyjmę.
No i zaproszę. Jak ktoś ma 8 level, to mogę się z nim powymieniać kartami, bo też... A jeżeli chodzi o kolegę Krystiana, ma 11 arenę. Muszę coś przypomnieć, jest on także youtuberem. Jego kanał nazywa się Krysiek1222 Play. Też polecam do zasubskrybowania. No tak właśnie. On także nagrywa. Nagrywa na tym samym programie co ja, Mobizen. Właśnie. Jutro też nagram battle. Z tego to sobie, z tego Capture Log, to nagram odcinek wtedy, jak zostawicie jak dużo łapek w góry, pojawi się dużo wyświetleń, to wtedy <clears throat> nagram z tego odcinek, nie ma problemu. Nie ma problemu, nagram spokojnie. I właśnie tak. Tutaj właśnie sprawdzałem już dzisiaj. Nic ciekawego tu nie ma, po co mi globliki. A jeżeli ktoś się ciekawi, skąd mam to, to w sklepie czasami tu się pojawiają te takie. O te takie i tutaj było raz takie, to kupiłem. A to z tego właśnie piszę duże komplety, bo zaliczyłem. Mój kolega Maciej właśnie, właściciel tego klanu, to też takie ma, bo zdobył kupa też jakiś, śmieszna nazwa. Tu ja. Tutaj ten, co doszedł do klanu, też ma. Tutaj się tak zrobiłem tyle. I tu napisałem takie do swojego kolegi. O, to jest właśnie mój kolega najlepszy. No i dobra, dosyć tego gadania. W tym odcinku to by było na tyle. Proszę zostawić łapkę w górę i subskrybować kanał mój. To do zobaczenia, do jutra. Na razie, pa.